Siemaneczko, z tej strony Podliński, witam was w kolejnym odcinku. Minęło już trochę czasu od mojej ostatniej zmiany fryzury, zapuściłem trochę włosy i przyznam szczerze, że trochę jest mi ich żal ścinać, ale niestety lub stety czas na kolejną fryzurę, czyli French Cropa. French crop to bardzo krótka fryzura, dlatego było mi trochę żal tych włosów. W tym cięciu obowiązkowy jest skin fade, czyli cieniowanie boków od zera tuż przy skórze. Wysokość samego fade'a jest dowolna, ale powinna być dobrana odpowiednio do kształtu twarzy. Najbardziej charakterystyczną cechą cropa jest oczywiście równo ścięta grzywka, która opada na czoło. W ten sposób świetnie maskuje zakola, więc jeśli macie z tym problem, to French crop jest fryzurą dla Was. Do stylizacji użyty został puder, który zwiększa objętość włosów i nadaje im matowe wykończenie. Produkt jest niemal niewidoczny i pozostawia suche włosy. No i tak wyglądam we fryzurze French crop, nie do końca czuję się w niej swobodnie, ale tak naprawdę mogę ją ułożyć do góry i będę wyglądał już, jakbym miał tak naprawdę quiffa. Pokażę Wam teraz, jak wygląda fryzura układana moimi rękami i też trochę innymi kosmetykami. W barbershopie Bogdan użył pudru, który świetnie się nadał, aczkolwiek przy użyciu pasty również jesteśmy w stanie wykonać taką fryzurę. Jeśli chodzi o prestyler, prestyler to będę używał Layrite'a, aczkolwiek lepszym wyborem wydaje mi się byłby prestyler, który zawiera sobie sól morską. Układanie włosów zawsze rozpoczynam od nałożenia prestylera, który sprawia, że włosy są dużo bardziej podatne na układanie. Dziś do stylizacji użyję matowej pasty Suavecito, która zapewni mi średni chwyt. W przypadku tej fryzury nie potrzebuję mocnego utrwalenia, natomiast chcę uzyskać naturalny wygląd włosów. Korzystając z grzebieni nadaję mojej fryzurze kształtu. Wąski grzebień pomaga mi rozczesać grzywkę, natomiast dzięki używaniu wysokiego nie tracę objętości fryzury. A co jeśli? A jeśli French crop Ci nie pasuje, to z łatwością możesz zrobić z niego prostego quiffa.
A jeśli odcinek Ci się podobał, to pamiętaj o tym, aby zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał i że będzie dla Was przydatny. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, no i subskrypcję, jeśli tego nie robicie. Już niedługo kolejne odcinki, kolejne fryzury. No i pamiętajcie o tym, że na hasło subskrybuję przez najbliższe dwa tygodnie od, dziś, od dzisiejszego dnia macie rabat na zakupy w moim sklepie, czyli street hero kropka p l. Także dzięki za dziś, do zobaczenia i siema.